Dzień dobry. Dzisiejsza opowieść będzie miała smak codzienności. A jakiż jest przyjemniejszy smak codzienności niż smak domowego chleba? Tak więc dziś rzecz o chlebie. Życie na wsi ma w sobie pewną powtarzalność, podporządkowane jest pewnym cyklom. Tak jak prace polowe podporządkowane są rytmowi przyrody, tak też prace domowe podporządkowane zaspokajaniu potrzeb mieszkańców. Najbardziej chyba podstawową potrzebą jest zaspokajanie głodu. Tak więc gospodynie chnileckie i w ogóle gospodynie domowe, przede wszystkim mając tę na względzie potrzebę, wypiekały domowe chleby. W każdym gospodarstwie chnileckim, w każdej kuchni był piec chlebowy opalany drewnem. Wypiekanie chleba odbywało się raz w tygodniu, pieczono 7-8 bochnów w zależności od liczebności rodziny i od wielkości tegoż pieca. Pieczono z mąki żytniej, a odświętne chleby, te lżejsze, bardziej wykwintne, białe chleby pieczono z mąki pszennej. Wtedy formowano je w blachach prostokątnych, miały one taki kształt bardziej placka. Natomiast te chleby powszednie, żytnie, były okrągłe, takie jak mój, chociaż mój jest tylko miniaturą i taką namiastką, ale upiekłam po to, byście bardziej sobie mogli wyobrazić ten zapach domowego chleba, chociaż go nie czujecie, ale uwierzcie, jest naprawdę wyśmienity. Wypiekanie chleba zaczynano od tego, iż z poprzedniego wypieku zawsze zostawiano odrobinę ciasta, dodając ją do zaczynu, aby tchnąć nowe życie w ciasto chlebowe. Kiedy zaczyn już pracował, dodawano mąkę, wodę i gospodyni ręcznie wyrabiała ciasto w okrągłej drewnianej dzieży. Następnie formowała bochny, które układała na łopacie drewnianej i wsuwała do pieca, a tam bezpośrednio na płycie były pieczone. Niektóre gospodynie kładły chleb najpierw na liściu kapusty albo liściu chrzanu i razem z tym liściem wędrował do nagrzanego pieca. Czy jest piec wystarczająco gorący? Czasem sprawdzano, wrzucając garść mąki. Jeśli ta zarumieniła się szybko, wtedy oznaczało, że można włożyć już wyrośnięte bochenki. Po upieczeniu wyjmowano bochny, które musiały trochę odpocząć, wystygnąć, ale na nie czekała już głodna dzieciarnia, aby chwycić chrupiącą piętkę.
Ten rytuał wypiekania chleba zaburzyła oczywiście wojna. Wtedy to zakazano pracy młynów na wsiach, które mieliły zboże na mąkę. Zakazano także posiadania żaren, a więc tego prymitywnego urządzenia, które w jakiś sposób rekompensowało brak młynów. Wszystko to stało się zamiast rytuałem, świętem, czymś oczywistym, stało się konspiracją. Zboża brakowało również, bo trzeba je było oddawać na kontyngent. Chleb, ten najważniejszy pokarm, stał się też symbolem przetrwania. We wszystkich opowieściach Hnilczan, ale przecież nie tylko, worek suszonego chleba zabrany w drogę w nieznane, w drogę tu na ziemię zachodnie czy w inne miejsca, stał się właśnie takim symbolem przetrwania rodziny, zabezpieczenia jej przed najgorszym takim właśnie ratunkiem na czarną godzinę. W tych chnileckich opowieściach, których wysłuchałam bardzo wiele, zwróciłam uwagę na jeszcze jedną fantastyczną rzecz. Mianowicie ci starsi ludzie, których twarze były naprawdę przeorane przez niejedno doświadczenie. W przedziwny sposób rozjaśniali się, kiedy mówili o swoich doświadczeniach z dzieciństwa, z młodości, tych prostych wspomnieniach dotyczących właśnie na przykład smakowania świeżego chleba. Kiedy mówili, jak maczali go w oleju świeżo tłoczonym w olejarni chnileckiej albo posmarowanego świeżym domowym masłem. Te rozjaśnione wspomnieniem czegoś pięknego i przyjemnego twarze oznaczały dla mnie niezwykłą umiejętność cieszenia się z rzeczy małych, prostych, takiego doświadczania uroku codzienności. No i właśnie takiego uroku codzienności, umiejętności cieszenia się nią i smakowania jej, tak jak świeżego domowego chleba, życzę Wam na zakończenie tej opowieści.